Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj mamy Solarpunk. Słuchajcie, no gra ma język polski, ma wyjść w 2025, nie ma dokładnej daty premiery. No i zobaczmy, słuchajcie, jak się w to gra. To ma być taki crafting trochę? No. Coś takiego. Zobaczmy. Polski język, zdziwiony jestem. Podejrzewam, że przez EA zrobione. Ale zobaczmy. Grafika wygląda tak... To nie jest mój styl. Nie jest to paskudnie złe. Trochę jak namalowane. SG to już dobrze, zbierz krzak jagód. No, czyli będzie to taki... Ty jesteś krzakiem jagód? Nie jesteś. Słuchajcie, jagódki będzie widać. Jest jagódki. CO, aby sprintować. Co? Śnij, co? Zetnij drzewo. Jest... Dobra, jest maszynowe. To jest właśnie dlatego nie powinno się robić F. A jak mam zrobić? Patyk, dwa patyki, dwa kamienie. Weź mi jagódki, spadaj z tymi jagódkami. Dwa patyki, dwa kamienie. Naprawdę, twórcy, nie róbcie maszynowo. To zobaczcie, wychodzi takie dramatycznie to. Co, nie. Już za tłumaczenie jest minus 10. To jest za próbę zrobienia czegoś po prostu na odpiernicz, nie? A tu jest z kolei craft. Wiem, że się czepiam. Tam mnie denerwują takie rzeczy. To ma, demko też ma pokazywać, nie? Troszkę jak twórcy robili. On, ty jakby szczółka walił w to drzewo. <laughs> Dobra, no. Śniłem drzewo. I dostałem w ogóle nasionko. Kilofem kamień. To potrzebuję, żeby zrobić kamień, kilof. W sensie. 3 kamienie, jeden patyk. Z tego patyki wyleciały, bo już nie pamiętam. Zobacz, mam, dobra, jest, słuchajcie, mam jedzonko, zaraz muszę zjeść. Nie, dostałem drewno, nie dostaję patyków z tego. Weź zjedz. Nie, masz zjeść. Nie 3, tylko miało być, to nie wiem jaki to jest, bo to nie ma numerów. Jeden malinka zjedz. Jadłeś, zjedz 3 malinki. Mogę sprintować, dobrze? Szukam kamyczków. Chcę spaść na dół? Jupi! Co się stanie? Padę na inną wyspę? Nie. A mogę? To są dużo kamyczków, tak wygląda.
Dokładnie, tylko tak wyglądało. Jabłuszka. Tak. Wyglądało jak jabłuszka. A to coś w teksturze. Patyk, kamień, glina, o glina, a ja chcę kamyczek. Kamień. To już są surowce, dobrze. To mogę iść do góry. Czy ja już mogę stworzyć kilof? Nie, bo nie mam kamieni, bo przecież nigdzie kamieni nie ma. Kamyczki. Kamyczki. Jest dziwne, że tak od razu mogę craftować. Nie, niczego się nauczyć nie muszę, ani nic. Zbieram te patyczki, już się pewnie To są dwa kamienie. Jednego widzę. Gdzieś tu po prawej mi się. To patyczek się błyszczy. Tu powinny być kamyczki, a nie patyczki. Ja już jestem głodny znowu. Ej, przejazd, ile minęło? 15 sekund tego czasu? Będzie tak wyglądać? Inwentarz to jest mój, tak? Teraz umrę z głodu. Dobra, trudno. Wrócić nie chcę nic odwracać, chcę kamyczka zebrać. Dobra, tu byłem, tu nie ma kamyczków. Patyczki. Tam nie chcę, tu u góry nie byłem. Zbyt O, dobra. Jest, znalazłem. Wydobądź kamień kilofem. Robi się. Żelaza. To wygląda jak glina, nie jak kamień. Postać, stwórz co? Motykę mam stworzyć, dobra. Umrę z głodu zaraz. Dobra, zobaczcie, stwórzmy motykę. Kamienie 2, no ale ja nie robię kamieni, dlatego. Tu jest kamień na pewno. Tu są kamienie, zaraz je porąbię. Dużo kamieni, dużo glinów. Dobra, jest motyczka, teraz tu u góry, dobra. Motyczka. Craft. Zrobiłem. Stwórz i umieść stół warsztatowy. Stół rzemieślniczy warsztatowy. Zakładam, że to o to chodzi. Teraz tak, proszę mi stół. Pac. Domyślam się, co trzeba zrobić, chociaż to głupie rozwiązanie. Posadź, podlej krzew jagody. Krzew jagody. Ty jesteś drzewo ilchy. Krzew jagody. Farmland musi zostać umieszczony. No dobra, nic nie jest przetłumaczone.
Mam dwa krzewy jagody. Zrobiłem. Jak je podlać? Mam wody, idę po wodę. Na dole było. Teraz nagle kamień jest pełno. Gdzie było to jeziorko tu? Powinienem blisko jeziorka. O, są jagody, dobra, bo nie umrę z głodu zaraz. Napełnię puszkę. Ciekawe jaką puszkę. Weź zjedz jagódkę. Masz jeszcze jedno nasionko? A, teraz zdobyłeś. To będę musiał jeszcze jedno nasionko zasadzić. A dobrze idę, bardzo dobrze idę. Jedz malinkę, jedz malinkę. Nie dlaczego życie mi spada. Zasadzę 3. Jak się podlewa? Prosto. Trzy kwiatki już nie mam. Jaki stół mam zrobić? Badawczy. Drewno, tkanina. Jak zrobić tkaninę? Bawełnę. Nie pytam, jak zrobić bawełnę. Jeszcze raz, co potrzebuję? Drewno 2, tkanina 2, ale potrzebuję bawełnę do tkaniny, a żeby mieć bawełnę, pewnie potrzebuję jakiś... Nie, przepraszam, czy bawełna rośnie przecież. Wełna. Wełny potrzebuję owce. Bawełna rośnie. Gdzieś. Białe kwiatki. Pełni mi to od razu, to nie są pełni puszki. Nie mam już jagódek. Gdzie rośnie? Ona lubi rosnąć wysoko w górach. Gdzie lubi rosnąć? O, jest, widzę. Wełna 3, abym potrzebował... Tam jest bawełna, widzę. Dojdę tam. Muszę... Mogę rozwalić ścianę? Mózg se możesz rozwalić. Ścianę. Tędy? Ej, tu powinienem wejść. Nie oszukuj mnie, gro. Dobra, głupie. Mam bawełnę, a mogę zrobić tutaj po prostu z tego tkaninę na przykład? Nie mogę, muszę iść do stołu.
Rośnie w różnych miejscach. Tkanina. Craft. To jedną, jeszcze jedną potrzebuję. O, mogę biegać. Bo coś mam, czego wcześniej nie miałem. Jest druga. Ja potrzebuję, tam potrzebowałem jeszcze drewno, nie? Nie wiem, dlaczego życie mi spada. Woda i ten jest zrozumiałe, ale życie? To nic nie dostanę. Super. Super to było rozwiązane. Nie, dostałem. Okej, to też mogę zbierać, dobra. Mogą się przydać. Dobra, czyli zrobiłem stół do badań. Tkanina jeszcze jedno. No to już jedziemy z koksem. Tkanina, craft, do badań. Craft. Buduj, umieść stół badawczy. Budowałem, teraz muszę go oczywiście... Mam malinki, patyczków na razie nie potrzebuję. Też gdzieś tu zbuduj. Młotek budowlany stwórz. Młotek był gdzieś tu. Stwórz. Buduj, umieść łóżko. Łóżko. Oczywiście dwa tkanina. Idziemy szukać bawełny jeszcze. Wyrosłyście? Jeszcze nie. To jest bawełna? To jedną. To jedną. Zbieram wszystko. To bardzo szybko spada i nagle się zatrzymuje, tak jakby przestaje spadać. Ta cała wyspa chyba jest dla mnie. No tam jest bawełna ewidentnie. Nie mogę. No dobra. Nie wiem, gdzie mam zdobyć bawełnę. Tu jeszcze nie. O! Jest afera. Mamy bawełnę. O, tam jest, zobaczcie, coś się zepsuło. Tam jest bawełna. O, tam też jest bawełna. Tędy wskoczę. Ej. Szukam system. Szukam system, proszę bardzo. Ech, zrobię to łóżko jeszcze. Bawełny mam 9. Jego mam dużo.
Tkanina, craft, craft. Badawczy łóżko. Ja chyba na razie tylko je odkryję, co? Tak to wygląda trochę. Dobra, odblokowałem dopiero łóżko. Buduj, umieść łóżko. Tkaniny 6, patyka 5, tkaniny 6. Super, pięknie. Ile mam tkaniny? 2. 4 tkaniny jeszcze. To spróbujmy to zrobić i będziemy kończyć. Drewno 4, patyk 2. No, drewno jest proste. Bawełna jest najbardziej wkurzająca. Dojdzie do mnie samo, tak? To też jest trochę zrobione dziwnie. No dobra, nie czepiajmy się. Nie wiem, czy mi wystarczy już drewna. Tam się na czerwono wszystko świeci, prawie na purpurowo. Trudno. Trudno. Z takimi rzeczami sobie radziłem. Ja potrzebuję pełno bawełny. Mówiąc pełno, mam naprawdę na myśli pełno. A dobra, tu też gdzieś mogę iść? To tak wygląda. Dobra, weź kilof, weź poradzisz sobie z tym kilof. Odblokuję sobie ścieżkę, dobra. Pięknie. Są jagódki, pięknie. Jakbym zupełnie umierał, to wezmę sobie zeżrę. Dobra, i duże to jest. O, jest, patrzcie co jest. Patrzcie. Mogę cię oswoić? Muszę cię pacnąć. Chyba muszę cię oswoić. Dobra. Nie wiem, patyki też miałem zbierać, nie? Patyki bawełny. Patyki bawełny. Drzewka mogę sobie sadzić, super. Tu jest skórka. Trzeba pamiętać, że u góry jest skórka. Zbierać patyki. Zbierać patyki. Bawełna. Nie kamyczki, tylko patyki. Głupio jest to rozwiązane. Na razie jest to głupio rozwiązane. Zobaczcie, jakie to jest bez sensu. Ja mam 6. Z 6 zrobię 3. Brakuje mi jeszcze jednej. Nie? No ale o to chodzi, tak się robi grę, żeby gracz na początku zamiast zająć się grą, faktycznie sobie fajnie tutaj robił różne rzeczy, to ma teraz chodzić, szukać bawełny, to naprawdę o to chodzi?
No i co do łóżka potrzebuję? No jedno ten. Znaczy no bawełnę, no widziałem, że bawełnę, no. Jeszcze raz tu. To mało co, no i trudno, nie będzie więcej. Kamień mam wyrobić, żeby mi bawełna wyrosła. No tam widzę bawełnę, ale ja tam nie wejdę. Już nie A czekajcie. Ja jestem. To mnie tu przeniosło. Jagódki nie chcą rosnąć. Bawełna nie chce rosnąć. Teraz będziemy kończyć, bo nie, słuchajcie, to... Właśnie przez to, co widzicie teraz, to nie będzie dobre demko. To jest strasznie głupio zrobione. Jaki ma sens to, co ja teraz robię? Nie wiem, z krzaku jakiegoś wyjdzie z krzaka? Tam u góry widzę, że jesteś w krzaku, ale ja tam nie wejdę przecież. To mogę to zmniejszyć? Przez to kilo przechodzi. Iluż tego demka jest? 17 minut, no. Z czego 5 chodzenie, szukanie. 17 minut 5 łażenie, szukanie bawełny. No przecież. Co za absurd. To za... Nie będę przeklinał. Zamiast jagódek to trzeba było zasadzić bawełnę. Nie ma bawełny. Bawełny nie ma. Nie mogę się przespać. Nie ma bawełny. Mogę sobie zasadzić drzewka, proszę, pac. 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 Proszę bardzo. Zasadzone. Teraz skonam z głodu i dobrze. I dobrze, niech skona z głodu. Bo jest dramatycznie. O, jagódki urosły. Pierwsze. O, jagódki drugie. Nie będę was zbierał.
Teraz jak zbiorę, to będę mógł znowu na przykład sadzić. No dobra. Patyk się tu jakiś pojawił. Jak spadł deszcz, to wyrosła bawełna. Łóżko chciałem zobaczyć tylko, no. I tam chciałem skoczyć, trochę oszukać system, ale pełnij puszkę. Weź jagódki, trzymaj zawsze tu. Jedz teraz tyle jagódek. Pierniczył wszystkie. Znaczy może biegać, to ja tam skoczę. A nie, czekajcie, co ja chciałem stąd? Tu chciałem, ale jak głupi jestem. Nic by mi to nie dało. Dobra, słuchajcie, kończymy. Widzimy się w kolejnym demonie. Tutaj przez tą jedną małą, wielką rzecz nie jest to dobre demko. Nie może być. Nie może być. Jeżeli tak ma być skonstruowana gra, by gracz zamiast się bawić, wkurzał się, bo na całej wyspie nie może czegoś znaleźć. A przypominam, że nie jestem graczem od wczoraj. A ja tu chciałem, czekajcie, nie, gdzie ja chciałem? Może ja chciałem dobrze skoczyć. Nie chciałem dobrze skoczyć, chciałem tam skoczyć. A, chyba że trzeba wejść. Dobra, logiczne chyba. Słuchajcie. Znaczy, bardzo głupie, ale okej. Teraz wam pokażę, co pewnie twórcy wymyślili. Teraz mogę biegać szybko i daleko. To zostało tu wymyślone, podejrzewam. A nie myliłem się, to też jest bawełna w sumie. Nie ma wyższego punktu, z którego można byłoby paść na to. Więc nie, wiecie co chciałem zrobić, nie? Tam spaść z dużej skały tu. To ewidentnie jest zablokowane. Podwójnego skoku nie mam. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym demonie. Nie jest dobrze. Nie, nie jest dobrze. Nie wydaje się w takim stanie gry. Gra może coś ma w sobie, ale to nie może tak wyglądać. Słuchajcie, to nie może tak wyglądać. Dzięki wielkie jeszcze raz za uwagę. To jest dobry demon. Powtórzę raz. Nara.